Szkodliwym byłoby, gdyby radni klubu PiS głosowali przeciwko temu budżetowi, niszcząc w ten sposób oddolnie wizerunek partii PiS, której jestem członkiem i słyszałam od bardzo młodego radnego Rafała Madaja, że już jestem skończona i nie jestem w PiSie. Że jeśli tak się stanie i zostanę wykluczona z klubu PiS z powodu jakichś tam dyscyplin, to będę reprezentować mieszkańców jako radna PiS, a ile klub Gazety Polskiej zechce, będę reprezentowała ich. Do końca pozostanę radną PiSu i, i tyle w tym temacie. Ja byłam niszczona nie rok, nie dwa i tutaj są również redaktorki z całym szacunkiem, które to czyniły. Ja mam dziś, proszę Państwa, sześćdziesiąt dwa lata i po... dziękuję, panie Grabarz. Wybrali mi mieszkańcy i śmiem twierdzić, że głosowali również ci na mnie, którzy byli wyborcami kiedyś P O, ale niezadowoleni z polityki P O, proszę Państwa. Ja dziś nie wiem, co było negocjowane z kim i kiedy.
Zawsze byliśmy za budżetem. Ta przerwa pozwoliła nam wspólnie z panem prezydentem poprawić ten budżet, doprecyzować go w ten sposób, aby był lepszy dla mieszkańców. Aczkolwiek nie wszystkie inwestycje, o które wnioskujemy i o które walczymy dla mieszkańców, zostały w nim zapisane, ale mamy obietnicę od pana prezydenta, że dalej będziemy wspólnie współpracować dla dobra tego miasta. Jeśli chodzi o zachowanie pani Kozłowskiej, dziwię się takiemu zachowaniu, bo słowa z, z moich ust w jej stronę w ogóle nie padły. Nie wiem, czym to jest spowodowane, być może pani Kozłowska rozgrywa jakieś swoje własne gierki, ale tak jak mówię, to nie jest Warszawa, tutaj skupiamy się na sprawach związanych z miastem. Będę musiał się zastanowić nad konsekwencjami, jakie będę chciał wyciągnąć jako radny albo osoba publiczna w stosunku do pani Kozłowskiej, gdyż to jest oszczerstwo i kłamstwo, które zostało nagrane na sesji, jest na protokole.